Dingo na zawodziu.
No, sam się wypuścił.
Fajnie ogon mu chodzi, jak płynie. Tu też się głębul zrobił. Coś naszy głębul. Tu jest te. Więcej wody.
Wybrało.
Bo tam zrobili tamę, przez to się głębul zrobił.
E, to sama się chyba zrobiła, wydaje mi się teraz. No tak widać no, zresztą po tym. Tam się zrobił wir.
Musi jakoś wrócić, albo tam będziemy musieli iść.
Tak, my będziemy.
O, gdzie? Zawsze tam wali. I to na drodze wali. Idź zbierz.
Mhm.
Dobry piesiu. Tu tędy, tędy.
Dajesz, dajesz!
Dobry piesiu. Tak, dobrze, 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 dobrze. Dobry pies. Dobry piesiu. <laughs> Ty moja bestia. Ale mokrusek jestem za to.
Ja, ale umyj się z tymi łapami. Jest pięćdziesiąt
Dość, dość wody, dość wody.
Patrz.
A, trwa, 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 trwa.
Wyrzuć patyka.
Tam zadamy.
Ale dzisiaj było gorąco. To widać było, że światło tylko do, na biało. To jest ciekawe to.
Dobry jesteś.
Ale fajnie, nie? Tego patyka będzie.
Trochę pcheł będzie mniej. Nie, już nie będziemy.
Tak, Dinguś. Uwaga. Uwaga. A chodź. No dalej, dalej, dalej.
Tam jest, no. <laughs> Nie idziesz już do wody? <laughs> Tu jest, tu jest, no.
Tu, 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 tu. Tu. O, bo, o, tu ma.
Tu jest. O, dobry pies, dobry pies.
Chodź. Trzymaj, trzymaj.
Dobrze.
Coś tam zauważył.
Dobry piesiu, do mnie.
Trzymaj.
A gdzie jest ten? Nie ma patyczka. Nie ma. No, patyk tam został. Ty.
Przynieś patyk, przynieś, no.
Przynieś. No, trzymaj go.
Trzymaj, trzymaj.
Trzymaj dziada. Tam jest patyk. Na drugą stronę trzeba iść.
No, trzymaj, trzymaj, biegiem.
Dobry pies. No, no, szukaj, szukaj go tam, szukaj. Szukaj noskiem. Nie, dalej tam. Nie, na, na wyspie, całkiem na wyspie. Tam szukaj, szukaj go. Szukaj. Do mnie tu bardziej. Szukaj, szukaj. O, tu jest. No, szukaj go tu.
O, jest.
To, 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 dobry pies, do mnie, do mnie, dajesz, dajesz, dobrze, dobrze.
Daj. O.
Trzymaj, trzymaj go.
Coś tam zobaczyć.
Trzymaj go.
Bingo! Patyk.
Trzymaj aport. Tak, dobry pies, do mnie, dobry pies. Nie to. <laughs> <laughs> Siadł ładnie. Puść pięknie. Tak. Powoli. Dobry pieś.
Jest tam.
Dobry pieś, dobry.
Jeszcze.